Staram się nigdy nie oceniać pracy sędziów. Uważam, że bramka, którą Elana strzeliła, to był ewidentny spalony. Stałem na wysokości linii bocznej, można powiedzieć. Wychodziliśmy trzy razy po podaniach prostopadłych. Sędzia nie wiem dlaczego podnosił chorągiewkę. No, prowadziliśmy grę, Elana szybko do, do, trafiła nas, ograniczyła się do kontrataków, kilka razy groźnie kontratakowała, ale uważam, że tutaj sędziowie wypatrzyli wynik meczu.
Ja mam odmienne zdanie. Akcja została cofnięta i zupełnie w innym kierunku ta piłka poszła i, i uważam, że bramka została zdobyta prawidłowo, ale mówię, każdy ma swoje spojrzenie na to. Jeśli chodzi o ten mecz, to oczywiście zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że przyjeżdża zespół bardzo dobrze poukładany. Tutaj Janusz bardzo dobrą robotę robi i niejednemu pewnie punkty zabierze i bardzo dobrze, bo liga i nasza grupa jest bardzo wyrównana i wszyscy, każdy z każdym może wygrać i o to chodzi. My cieszę się z tego, że przede wszystkim wygraliśmy bardzo ciężki mecz. Oczywiście stroną przeważającą była tutaj by, była drużyna czarnych, ale niestety tutaj nie udało się stworzyć sytuacji bramkowych. Mieli bodajże jedną czy dwie sytuacje, tak, z takich, których mogli strzelić bramkę. Mieliśmy tych sytuacji o wiele więcej, z których powinny paść bramki. Pracujemy cały czas na treningach na tym, nad tym, żeby ta skuteczność była naprawdę zadowalająca i na pewno w pewnym momencie ci zawodnicy, którzy mają te sytuacje, będą strzelali i będziemy się wszyscy cieszyli, ale cieszę się z tego, że przy wyniku jeden zero zespół potrafił utrzymać, a przede wszystkim gra defensywna tego zespołu wygląda naprawdę przynajmniej na dzień dzisiejszy imponująco. Szkoda tych punktów w Zdzieszowicach, gdzie właściwie jeden wolny przesądził o przegranie, przegranym meczu i gdzieś uciekły nam te punkty, ale walczymy dalej. Najważniejsza jest dla nas wygrana, trzy oczka, jesteśmy u góry i cały czas będziemy wszystko robić, żeby wygrywać. A przede wszystkim pytanie, czy pięknie przegrywać, czy brzydko wygrywać? To trzeba się zastanowić. Ja wolę brzydko wygrywać.
Dla nas obrońców najważniejsze jest nie stracić bramki. Udało nam się strzelić, utrzymaliśmy do końca i to jest dla nas najważniejsze trzy punkty. Jesteśmy na czele tabeli.
Cel jest jasny. Nie będziemy krzyczeć, że chcemy awansować, my po prostu po cichu chcielibyśmy awansować. Dziękuję.